Włodek w piątek? Czy to jest świątek? Czy to niedziela?
No siadaj.
Nie.
Proszę.
<laughs> Nie, będę się bawił ostrością.
Karol, tak to nie pójdzie. Ale to ma być...
Obiecaj widzom, że to pójdzie.
Ma być nieudawane.
Obiecaj.
Ma być wszystko na żywo.
Tętno pulsu, wszystko to jest na nieudawane.
Karol!
Tętno pulsu.
Karol!
Pani Kasia dzisiaj czarno-biała, jakaś taka, powiedziałbym, lekko w półcieniu.
A...
<laughs> Podoba mi się ten typ fotografii.
A pan Andrzej, to by podoba się tej fotografii pana Andrzeja?
Typ fotografii pana Andrzeja jest, powiedziałbym, bardzo taki hipsterski, bo ma takie okulary hipsterowe.
Ale to są, to są zerówki?
Na pewno zerówki.
<laughs> Muszą być zerówki.
Pana, pan Andrzej widać, że jest hipsterem i nosi zerówki. Proszę bardzo. Co sądzicie o chudych dziewczynach? <laughs> Bo tak, ja się nie czuję.
Ja sądzę, ja sądzę, ja sądzę, że chude są gorsze od tych grubych. Bo to jest takie standardowe, że wszyscy mówią, że wolę chudsze, a nikt na przykład, na przykład nie mówi, że wolę troszkę z ciałkiem, bo mnie tata uczył i tata to potwierdzi, <laughs> jak się wypowie w komentarzach.
Mhm. Ta, tato, proszę bardzo.
Tato, u kobiety musi być za co złapać. Jeśli nie ma za co złapać...
Au, au, au. Ej, zdecydowanie w wielu kwestiach muszę się powiedzieć, że zgadzam, zgadzam się z twoim tatą, tak.
Serio? I tata zawsze mówił, że kobieta to musi być tak, a nie tak, że i spadła.
I co myślicie o tym trendzie na odchudzanie się? I co myślicie o tym takim hipsterskim stylu ubierania się? Rurki plus y, śmieszne buty.
Ja lubię akurat rurki. To akurat jest mój styl. Przepraszam bardzo, ale ja lubię rurki i lubię śmieszne buty.
Już.
A, a śmieszne buty to są jakie buty?
To są takie śmieszne, śmieszne buty.
Takie? No.
O, ostatnio mi bardzo...
Aha, aha, czekaj, przepraszam bardzo, ja wytłumaczę, Karol, to jest tak.
Ja powiem, ale ja powiem.
Karol, Karol, według ciebie śmieszne buty to są jakie?
Chciałem powiedzieć.
A Karol tak, no według mnie śmieszne buty są takie śmieszne buty.
Zauważyłem trend w tym roku wśród dziewczyn, ponieważ już jest dość ciepło i dziewczyny zaczynają chodzić w balerinkach i zauważyłem, że z roku na rok te balerinki są coraz bardziej wykrojone, także już prawie cała kusy, już prawie cała stopa jest na wierzchu i te balerinki to jest tylko podeszwa, troszkę z przodu i troszkę napięte i to są całe, całe balerinki.
Kusę, kusę. To nie boli chodzić po kamieniach w takim czymś?
Nie, znaczy nie wiem, dziewczyny mają jakiś śmieszny styl, ja nigdy nie...
Wiem, skąd to się wzięło.
Z zachodu!
Od... Z Black Swan.
<laughs>
No oglądali się i oni chcą chodzić tak jak ona.
Komu się podobał Black Swan i powiedzcie, że wam się nie podobał.
Mnie się podoba.
Proszę, ja wiem, że ja jestem tym gorszym i ja wiem, że ja jedną, jedną mi zróbcie przysługę. Bla- powiedzcie, że Black Swan to była kupa, proszę. Bo była.
A zróbcie mi jedną przysługę. Powiedzcie, że Black Swan był fajny. Proszę. Powiedzcie, że Social Network był fajny. Proszę.
Dobra, Social Network okej.
Był fajny?
Ale Black Swan nie, de nada, de ne cuesta nada, riquetego. De ne cuesta nada, se può mamaia, cuero. Ole.
¿Cómo estás?
Como está bien? Está bien un, un compadre.
Compadre! Gringo!
<laughs>
Gringo! Gringo! Więcej pieprzenia, mniej kontentu.
Tak było chyba. Tak było napisane.
Tak było. <laughs> Ja mam, ja mam dobrą pamięć. Tak było.
Tak, tak było napisane. Jak świat szeroki i długi, tak temat drugi.
Euro dwa tysiące dwanaście może nie być tak fajne, jak wszystkim się wydaje, bo eksperci twierdzą...
Ja się zgadzam, bo tak, zwłaszcza, że nie kupiłem biletu.
Tak? Dlatego ja będę jeździł na mecze tylko na Ukrainę. Postanowiłem, jadę na wakacji do Ukrainy, znaczy na Ukrainę. Czemu jest raz jest do jakiegoś kraju?
Nie wiesz? E, to jest dlatego, że jeżeli mówimy o jakiejś części świata i mówimy, że jedzie się tam na, to ta część świata kiedyś była złączona z jakąś inną i się rozłączyła. Jeżeli się mylę, to niech mi ktoś poprawi, ale było tak, że jeżeli ta część była przyłączona i się rozłączyła, to wtedy się mówiło na. Czyli na przykład w Krakowie mówi się, że jeździ się na hutę. To kiedyś stanowiło całość, albo teraz stanowi całość, a kiedyś było rozłączone.
No.
Natomiast jeżeli to coś zawsze było autonomiczne, to się jedzie do. Jedzie się do Francji, a nie na Francję. Nudny temat, przepraszam. Ale nie, jeżeli niech mi ktoś poprawi, że jestem w błędzie. To może drugą panią Kasię rzucimy w tym odcinku, jak masz tak ziewać.
Oczka mi się popłakały, widzisz? Widzisz to?
<laughs> Oczko mu się popłakały w Łodziu nasz. I co sądzicie o tym, że przed Euro dwa tysiące dwanaście prawdopodobnie nie wszystko stanie tak, jak ma stanąć? I nie mówię tutaj oczywiście o męskich, męskich przyrodzeniach, tylko mówię na przykład o tym, że nie będzie wszystkich dróg.
Ja nie będę jeździł po złych drogach w Polsce. Ja, a jeśli, a jeśli przyjedzie ktoś na przykład z Francji, z Niemiec, wow, jakie drogi w tej Polsce.
Ale ja wiedziałem, że tak będzie. No, tak jak rok temu.
Przepraszam, czy czołgi jeszcze tu jeżdżą? Bo ja byłem rok temu, to jeszcze jakiś czołg jechał.
Tak.
Widziałem ludzi, jak tutaj jedli owoce z drzew.
Faktycznie, ja zacząłem myśleć, że faktycznie to jedzenie owoców z drzew to jest oznaka jakiegoś takiego barbarzyństwa, no.
Tak? Dziękuję, dziękuję, bo to owoce się powinno jeść ze sklepu. One rosną w sklepach.
Tak, tak.
Zgadzasz się ze mną, czy nie w końcu?
Ja jestem chyba dzieckiem internetu, chyba się zgadzam, tak.
Dziękuję, <laughs> dziękuję bardzo.
A mleko występuje od razu w kartonach.
I także nie czarujmy się, nie będzie fajnych hoteli nowych w Polsce, nie będzie fajnych nowych dróg, autostrad, nic nie będzie. Kto to miał tak zrobić? Kononowicz miał zrobić.
Kononowicz, nasz człowiek.
On wiedział, to jest Nostradamus dwa, on wiedział, że euro będzie i nie będzie. I on, on wiedział, że nic nie będzie, <laughs> że nic nie będzie.
Że będzie i nie będzie. Wiedział? Avada Kedavra. Grupa na Facebooku na dziś powie ją Włodek.
Rzuć palenie i chodź się całować. Znalazłem tą grupę i wysłałem ją do mojej dziewczyny, żeby wiedziała, że popieram taką akcję i chcę, żeby przestała, żeby paliła. <laughs>
Oj ty, oj niedobry.
No żartuję, przecież ona nie pali.
Proszę bardzo, jeżeli jesteś taki, taki twardy i taki śmiały, to może byś powiedział, jakie jest głupie prawo ze Stanów Zjednoczonych Ameryki dziś, bo ktoś może być ciekawy, bo ktoś może jechać do Stanów, może nie, no co, to proszę bardzo, nie, znowu mi nie może wejść słowo, tak?
To dobrze, to zanim powiem... Zanim, zanim, zanim powiem, to chciałbym przeprosić, zanim powiem, zanim powiem, zanim, zanim, <laughs> zanim powiem, to chciałbym przeprosić jednocześnie za ten głupi żart, mój wybryk i nie, nie chcę być odbierany jako ten, ten buńczuczny Włodek.
Aha, no nie, proszę bardzo, co? Chciałeś powiedzieć, przeproś, nie? No okej. To? Ta? Hu,
Uciekam od buńczucznego Włodka, bo buńczuczny Włodek nigdy mi nie przynosi niczego dobrego poza problemami. Prawo w Stanach Zjednoczonych, głupie prawo z tych głupszych, to w tych Stanach, które są federacją, to jeśli masz więcej niż pięciu natywnych Amerykanów, tych rodowitych, czyli tych Indian teraz tak zwanych, na swojej posiadłości, to możesz do nich strzelać.
Na swojej posesji? I has agree.
No, z czym?
No, że ja bym, jak ja bym miał pięciu Amerykanów, to ja bym...
Mhm. Ty, ty byś co byś?
Avada Kedavra.
<laughs> Biegnie pięciu rozwścieczonych Indian na Karola z siekierkami, a Karol tak. Avada kadabra! O!
Wszyscy poumierali. Bo ja chciałem powiedzieć, że ja mówię o Avada Kedavra, bo ja wreszcie oglądam Harry'ego Pottera i mi się podoba. Trochę mi wstyd, ale z drugiej strony muszę powiedzieć, że jest to, naprawdę jest całkiem spoko. Zdziwiłem się.
Znaczy nie, znaczy...
Nie, zdziwiłem się, ale komu się podoba Harry Potter? Bo mi się też podoba. Ja jestem młodym człowiekiem.
Caesar, let him decide.
No! No! <laughs> Proszę bardzo, Włodku, pozdrawiasz.
A nie Kornaś.
Było nam bardzo miło. Kolejny tydzień za nami.
Jest koniec tygodnia. Musisz coś zarapować.
Jest koniec tygodnia, jutro sobota, już mam mokro w moich spodniach. Jutro będzie dobra zabawa, dobra robota, będziemy z dziewczynami na imprezie się bawić, będzie nam dobrze, będziemy tam długo żyć, więc bawcie się też, lekkostronniczy mi, lecz nie bądźcie zbyt Pijanymi. Włodku, albo yy, chciałem, bo coś mi miałeś powiedzieć, jacy, znaczy, jacy oni już są.
Eee, że...
W jakim...
Tak, bo chciałem powiedzieć, że oni wszyscy już są lekkostronniczy, ale mieliśmy to zrobić w ten fajny sposób taki.
W jaki fajny sposób?
No taki, że więc teraz już wy jesteście...
Lekko stronniczy.